Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Witamy i pozdrawiamy oczywiście z pątniczego szlaku ku Jasnej Górze. Dzisiaj piękny dzień, bo niedziela, a dla chrześcijanina to ważny dzień. Czas na to, byśmy posłuchali głosu naszych pielgrzymów. Przy mnie siostra pielgrzymkowa i brat pielgrzymkowy. Mam nadzieję, że poznamy kilka słów o sobie. Poproszę.
Y, Jestem Karolina i chodzę z grupą Świętego Jacka już trzeci raz.
Jestem Michał, jestem z grupy Świętego Józefa, jestem na pielgrzymce drugi raz.
Drugi?
Trzeci.
Trzeci. Trzeci i drugi, więc mamy dobre towarzystwo, tym bardziej młodzi ludzie. Jesteście już po pierwszej pielgrzymce i macie doświadczenie kolejne. Czekaliście na tę kolejną, trzecią i drugą pielgrzymkę?
Tak, y, ja oczekuję na każdą, tak po prostu nie mogę się doczekać przez cały rok.
Można powiedzieć, że jak trzecia to już chodziłaś, siostro, a bracie druga to na pewno trochę już z doświadczeniem ubiegłorocznej na pewno jest inna.
No tak, oczywiście. No, doświadczenia dużego nie mam, ale no, już mniej więcej wiem, gdzie, co i jak.
My też wiemy, bo jak jest taka szarfa biała, to mamy grupę Świętego Jacka, jak jest taka zielona, mamy grupę Świętego Józefa. Jeszcze grupa, która tutaj ma swój postój i chwilę przerwy, to grupa Świętego Kazimierza, żółte smycze, no taką dostałem, więc można powiedzieć, w komplecie jesteśmy. Dzisiaj na Pątniczym Szlaku przeżywamy Dzień Pański. Czym dla was, młodych ludzi, jest niedziela?
Y, Jest to taki dzień uroczysty, y, w którym wiadomo, trzeba się ładnie ubrać y, i to jakby tak przeżywać to tak duchowo.
No, niedziela to jest dzień pański, dzień odpoczynku, w którym no, według Księgi Rodzaju no, Pan Bóg odpoczywa, więc też trzeba odpoczywać i pójść do kościoła.
Na pielgrzymce ten odpoczynek to na postoju, choć i w drodze pewnie odpoczywamy, kiedy się modlimy, kiedy rozmyślamy, kiedy podejmujemy kolejne treści związane z naszą drogą ku Jasnej Górze, a wiemy, że to droga rekolekcji w drodze. Dzisiaj patrzymy na to, w jaki sposób życie chrześcijanina jest życiem człowieka, dla którego fundamentem jest żywa wiara. Myśląc o wierze, tej wiary potrzebujemy. Modlimy się, by ta wiara nas podtrzymywała, a na pątniczym szlaku to wszystko jest objęte nadzieją. Dlatego potrzebujemy żywej nadziei, nadziei, która nas będzie w życiu ukierunkowywać. I kolejne pytanie, właśnie kiedy mówimy o nadziei i dzisiaj modlimy się o żywą nadzieję, to jak patrzycie jako młodzi ludzie na to, że tak naprawdę każdemu z nas, a zwłaszcza młodym ludziom, trzeba nadziei?
To na pewno, żeby się nie poddawać i jak na przykład w czymś działamy, y, mamy jakieś zainteresowania, coś nam nie wychodzi, to wiadomo, że trzeba mieć tą nadzieję, że po prostu Mieć tą nadzieję, która na pewno nam pomoże w jakiś sposób i na przykład jak y, na przykład gramy na jakimś instrumencie i nam to nie wychodzi, to nie poddajemy się od razu, bo mamy tą nadzieję, że jak będziemy ćwiczyć, to będzie o wiele lepiej i y, ta gra będzie o wiele lepsza.
Myślę, że siostra Karolina nam tutaj pokazała piękny przykład właśnie, żeby żyć tą żywą nadzieją, to warto się nie poddawać. Siostro, czy są takie chwile, że przychodzi zwątpienie, a jednak ta łaska, którą Pan daje, nadzieja, no to wszystko ożywia?
Tak. Najwięcej y, właśnie jest takich y, chwil podczas pielgrzymki, że to zmęczenie, ból nóg, już mamy w myślach, że nie damy rady, ale trzeba popatrzeć i powiedzieć sobie, pomyśleć, dam radę i się nie poddam i trzeba iść.
Niech tak w życiu się dzieje, oczywiście w życiu siostry Karoliny, jak mówiła, że trzeba iść, to już grupa świętego Jacka jest stawiana do szeregu, aby wyruszyć dalej, więc jeszcze pozdrowienia, które siostra może przekazać swoim bliskim.
Y, Pozdrawiam całą moją rodzinę z Dynkowiczek, babcię, brata i tatę.
Pozdrawiamy, machamy oczywiście, niech nas zobaczą, uśmiechamy się. Jak widać, siostra Karolina e, ożywiona Bożą łaską, mam nadzieję, że dojdzie dalej. Zapraszamy Was do nas, aby to samo uczynić. No ale został nam jeszcze brat tutaj, e, piękna zieleń i na pewno to, co nam dzisiaj biskup podkreślił, e, że ta nadzieja dla nas pielgrzymów jest ważna. Ojciec Grzegorz z Sanktuarium Matki Bożej Boreckiej przypomniał, że ten kolor zielony sukni Matki Bożej już nam przypomina, że tę nadzieję budzi w nas i pomaga w niej wzrastać Matka Boża. A czym dla ciebie, młodego człowieka, tym bardziej chłopaka, jest nadzieja?
Nadzieja, no to ciężkie pytanie, no. Moim zdaniem nadzieja, no to trzeba mieć nadzieję w życiu, że coś się uda w życiu, na przykład dojście do Częstochowy. No bez nadziei, no ciężko by było.
Czy taka pielgrzymka, którą obecnie przeżywamy, dla ciebie już druga, rok temu pokazała ci, że pomimo trudności, właśnie tak jak może to się zdarzyć w kolejnych miesiącach, bo wrócimy za niedługo do domu, jest nadzieja w Panu Bogu, że wiele rzeczy może się poukładać?
Myślę, że no, tamta pielgrzymka zmieniła bardzo dużo w moim życiu, ponieważ yy, no wiem, że mogę dotrwać do tej Częstochowy i
Rok temu bałeś się, wychodząc na pątniczy szlak?
no nie ukrywam, bałem się, bo nie wiedziałem, co mnie czeka, nie wiedziałem, ile będę musiał przejść każdego dnia. No zawsze tak jest, że jak człowiek nie wie, no to się boi.
Nowe doświadczenie, prawda? Ale na pewno to doświadczenie pielgrzymki otworzyło twoje serce na łaskę Pana, która wspomogła odwagą, ożywiła to, co może gdzieś było już obumarłe.
Trudne pytania zadaję, ale widzę, że to bycie na pielgrzymce dla brata jest ważne, tym bardziej ta decyzja już po raz drugi pozwoliła wyruszyć.
No tak, no moim zdaniem no, pielgrzymka to jest bardzo do, do, ciekawe doświadczenie, w którym można nauczyć się bardzo wielu rzeczy i przy tym dobrze spędzić czas, modląc się.
Słysząc to świadectwo naszego brata pielgrzymkowego, oczywiście odkrywamy to, w jaki sposób Michał w grupie świętego Józefa już po raz drugi odważnie idzie w stronę Jasnej Góry, bo pielgrzymka nas uczy właśnie tego, że Pan Bóg nas wyposaża, daje nam nadzieję, że za chwilę postawimy kolejne kroki, będzie kolejny postój, że ten dzień się zakończy, odwiedzimy gospodarzy, w końcu dojdziemy do celu, jakim jest Jasna Góra i wracając do domu, na pewno żyjąc właśnie tym doświadczeniem, mamy nadzieję, że to życie już będzie inne. Bracie Michale, jeszcze pozdrowienia za to, że możemy być właśnie na tej wizji i wielu Cię ogląda.
No, chciałbym pozdrowić mamę, tatę i rodziców oraz siostrę.
No to pozdrawiamy, machamy, uśmiechamy się i dziękujemy, że wspieracie właśnie Michała. Pozostajemy w grupie świętego Józefa, zielona smycz, bo ten kolor zielony chyba tak wielu nam przypomina o nadziei, ale różnie to bywa, bo różne są chwile. Mam nadzieję, że brat Artur nam w tym pomoże. Bracie Arturze, przeżywasz różne zwątpienia w życiu, chwile, w których no, po ludzku nie dajesz rady?
Oczywiście, jak najbardziej. Nie ukrywam, że też w związku z tym też na tej pielgrzymce jestem. Nie...
Który raz?
To znaczy stricte na Przemyskiej po raz pierwszy. Muszę się przyznać szczerze, że najczęściej pielgrzymowałem do tej pory z Rzeszowem, ale chciałem spróbować czegoś nowego. Tutaj tato mnie zachęcił, jako że jest już po raz czwarty i pielgrzymuję z przemyską pielgrzymką tym razem.
Myślę, że dla brata Artura to te dwa dni, które mamy dłużej od Rzeszowa, pozwalają na to, że może to doświadczenie być bogatsze. Tym bardziej pozdrawiamy z pięknego Budziwoju. Na terenie Rzeszowa się znajdujemy, bo taka granica, tym bardziej chyba to jest ulica Budziwojska, jak się nie mylę, więc co by nie było, sam Rzeszów. I dobrze, że cię mamy tutaj przy naszym mikrofonie. Więc jak sobie radzisz właśnie, kiedy przychodzą takie chwile zwątpienia, gdzie szukasz ratunku?
Nie ukrywam, że w dużej mierze pomagają mi moje intencje, z którymi tutaj zmierzam. Na każdy dzień wyznaczyłem sobie taką intencję dnia za moją, no, za członków mojej rodziny, za moich przyjaciół, wszystkich tych, którzy mnie prosili. I właśnie w tych momentach, kiedy jest na-, najtrudniej, no nie ukrywam, no jestem też w grupie muzycznej, także jak już przychodzi sytuacja, gdzie ma się już tą gitarę z przodu, z tyłu plecak, przed sobą mikrofon, bo i tak czasem jest, i idzie się pod górkę, przychodzi zwątpienie, aczkolwiek no ta intencja mnie prowadzi, pomaga.
Dodaje sił, żeby faktycznie wytrwać, no bo czuję, że ten cel jest warty wysiłku.
No tym bardziej gratulujemy wszystkim muzycznym, którzy podejmują ten trud, aby właśnie w taki to sposób także ofiarować swoje talenty dla posługi wobec całej wspólnoty, grupy, w której pielgrzymują. A tak jak brat zaznaczył, intencje są bardzo ważne, zwłaszcza od dzisiaj, kiedy rozpoczynamy nowennę, nowennę przed naszym wejściem na Jasną Górę. Te kolejne dziewięć dni to szczególny czas, kiedy te intencje będą rozbrzmiewać podczas wieczornych odcinków, na których nowe, nowe rozważania będą podejmowane i kiedy to, jak ja to pozwalam sobie określić, czujemy bicie serca danej wspólnoty, więc mam nadzieję, że tych intencji będzie wiele, zwłaszcza te, które już masz wypisane, tak. będą przedstawione. Ja Ci dziękuję za to słowo. Oczywiście życzę żywej nadziei. Niech ona zawsze ożywia Twoje życie, Twoje sprawy, a te intencje, które będziesz przedstawiał, tak jak nasi duchowi pielgrzymi, niech łaska Boża wspiera. A w tym momencie czas na pozdrowienia. Może nawet, mimo że jesteśmy, patrząc na teren Rzeszowa, to one szybciej dotrą niż my stąd byśmy je tym bardziej przekazali.
No to ja, korzystając z okazji, bardzo serdecznie chciałbym przede wszystkim pozdrowić mamę Małgorzatę, która mnie i tatę wspiera tutaj cały czas, nawet nas przenocowała <laughs> ostatniej nocy, całą rodzinkę i z Rzeszowa, z Wólki Chyżneńskiej, z Chyżnego, no i wszystkich znajomych i przyjaciół, Wydział Polityki Społecznej Urzędu Miasta Rzeszowa, no i wszystkich tych, którzy tutaj trzymają za nas kciuki i, i dodają nam sił swoją modlitwą.
A kciukami przesuwają kolejne paciorki, bo z modlitwą ruszamy do przodu, oczywiście modlitwą, która niesie nasze intencje. Te intencje również możecie pozostawiać na stronie pielgrzymka kropka przemyska kropka p l. Tym bardziej do tego zachęcamy i do tego zapraszamy podczas naszej dziewięciodniowej nowenny przygotowującej do wejścia przed tron Matki Bożej na Jasnej Górze. A ze mną przy mikrofonie już Ignacy. Szczęść Boże.
Szczęść Boże.
Ignacy, który raz wędrujesz na Jasną Górę?
Czwarty cały.
Czwarty cały. Co to znaczy cały?
Bo szybciej były takie pielgrzymki, że tylko można było na parę dni, dlatego że była pandemia i y, szliśmy tylko na dwa dni wtedy, a tak pełna, pa, cała pielgrzymka była tylko była cztery razy.
I wtedy ci się spodobała pielgrzymka?
Tak.
I tak pozostało, prawda?
Tak. I teraz będziemy chodzili jeszcze pewnie.
Mamy tutaj słońce, troszkę ustawimy się do kamery. I teraz mam takie pytanie, jesteś ministrantem?
Jestem.
To pewnie niedziela i służba w niedzielę przy ołtarzu jest dla ciebie szczególna, prawda?
Tak.
Jak traktujesz niedzielę, zwłaszcza kiedy masz swój dyżur ministrancki?
Y, w niedzielę to zawsze przychodzimy, ale y, dyżur, to dyżur na przykład to ja mam we wtorek i jakby zawsze przychodzimy w dyżur. W ogóle ja codziennie chodzę do kościoła, więc, y, więc jednak.
Oby tak pozostało, bo twoja grupa już rusza, więc nie zatrzymujemy cię oczywiście, życzymy ci dobrej drogi. Możesz pozdrowić i pomachać do naszej kamery. Kogo chcesz pozdrowić?
Chcę pozdrowić moją mamę i brata, babcię, dziadzia i stryjka.
No to pokazujemy łapkę, rączkę, żółwika, pięknie i dobrej drogi życzymy. Szczęść Boże.
Szczęść Boże.
Jesteśmy w Budziwoju, a tutaj trzy grupy. Grupa Świętego Jacka, Świętego Józefa, Świętego Kazimierza wyruszyła w dalszą drogę, jak się nie mylę, do Boguchwały. No teraz będzie przejście przez kładkę, tę taką bardzo dobrze nam znaną. Na ile uda nam się to uwiecznić, to na naszych mediach zobaczycie, a widzicie też przy nas księdza Piotra Krzycha. Szczęść Boże!
Szczęść Boże, witam wszystkich bardzo serdecznie, księdza Piotra, naszych widzów, radiosłuchaczy wszystkich.
Pielgrzymów duchowych.
O, w szczególności tych, którzy za nas się modlą i są z nami cały czas.
Ja mam nadzieję, że ksiądz Piotr nam pomoże wyprowadzić pielgrzymów na trasę i pokaże nam teraz tę piękną tubę, która jest mu potrzebna, pomocna. Jeszcze mamy trzy grupy, choć wiemy, że dzisiaj wszystkie grupy są na pątniczym szlaku, bo wszystkie już zostały wyprowadzone. Dzisiaj dołączyła grupa ksiądz Piotr powie nam, jako kwatermistrz odpowiedzialny za ruch na drodze.
Tak jest, dołączyła do nas grupa z Łańcuta, grupa Świętej Urszuli, bardzo liczna dzisiaj, z tego co słyszałem, choć nie było mnie tam, ale słyszałem. No i oczywiście Przeworsk, grupa Świętego Rafała, która też jest z nami. No i oczywiście jeszcze Krosno, które też już tam powoli zmierza, aby spotkać się z wszystkimi.
Tutaj za kulisów nasza Madzia pokazuje kciuki. Pokażmy Madzie, bo się cieszy, Krosno do wyruszyło. Pozdrawiamy jej mamę Bernatkę i siostrę Karolinkę, a ona wraz z tatą są w naszym wozie transmisyjnym. No i jak widać ma aparat, więc czyni zdjęcia. Ksiądz Piotr wspomniał piękny Przeworsk, bo w tym Przeworsku też pielgrzymował ostatnio z Jarosławiem jako przewodnik, a myślę, że dzisiaj o Łańcucie też myślimy, bo tam jest obecny ksiądz Piotr Przyborek, delegat Episkopatu Polski do spraw pielgrzymek. Dla nas bardzo ważna osoba, która odwiedziła nas, no pierwszy pielgrzym powiedzmy w Polsce. Księże Piotrze, na pewno miałeś doświadczenie spotkania i z księdzem Piotrem. Tych naszych Piotrów to na pielgrzymce chyba nie brakuje, bardzo dużo.
Bardzo dużo, bardzo dużo, bardzo dużo Piotrów w tym roku.
A dzisiaj trasa jak przebiega?
Bardzo spokojnie, mamy bardzo dobrą pogodę, troszkę grzeje, ale myślę, że każdy z pielgrzymów cieszy się, że jest to słońce, a nie deszcz. Przejdziemy za chwilę na drugą stronę rzeki <laughs> przez kładkę i będzie widać już końcówkę tego dzisiejszego dnia, który dla tych grup przemyskich i dla grupy z Radymna był bardzo dobrym dniem. Piękna niedziela.
Tak, bo za Boguchwałą jeszcze Mogielnica i piękne sanktuarium w Niechobrzu, gdzie jutro Będzie celebrowana msza święta, a póki co pielgrzymi tam zagoszczą, aby skorzystać z gościny mieszkańców. Ja proszę księdza Piotra, aby wyprowadził naszych pielgrzymów duchowych, tych, którzy pod patronatem błogosławionego księdza Jana Wojciecha Balickiego organizują się i z naszym duchowym przewodnikiem księdzem Andrzejem Bienią oczywiście wędrują na falach naszego eteru Radia Fara, ale też poprzez różne media społecznościowe, te, które są na Facebooku czy też YouTubie, także TikToku. Więc proszę księże Piotrze o kolejne dyspozycje, abyśmy nie stanęli w miejscu.
Dobrze, to uwaga. Grupa Błogosławionego Jana przygotowuje się do wyjścia i grupa Błogosławionego Jana wychodzi i rusza. Do zobaczenia na szlaku pątniczym i do usłyszenia.
Dziękujemy bardzo, oczywiście nie zatrzymujemy się, idziemy dalej. Do usłyszenia.